Bądź mną. Władca demonów level dwa tysiące. Ogólnie to jest zajebiście. Wszelkie wojska są na twoje zawołanie, demony, szkielety demoniczne, szkielety z włócznią, mieczem, dzidą i chuj wie jeszcze czym. Jakby się dało, to twoja armia byłaby inspiracją do pewnego rosyjskiego moda. Ogólnie jesteś koksem w chuj i jest zajebiście. Masz tylko jeden problem. Cierpisz na przewlekły przypadek zasypiania w losowym miejscu i czasie. Idziesz na inbę ze swoim ziomkiem Beliarem. Podwójny młotru wleciał za mocno. Ucina ci się film. Budzisz się. Co do kurwy. Widzisz pięciu orków z gołą dupą, którzy biją ci pokłony i pierdolą coś pokracznie o ataku innego klanu. Nie ogarniasz, co się dzieje. Ale stwierdziłeś, czemu nie. Rzucasz potężnego fireballa i cały wrogi klan poszedł w pizdu. Orkowie cię chwalą i ogólnie chyba stałeś się ich bóstwem. Ta piątka debili, co cię chwalili, to wycięli sobie serca i wsadzili w kamienne klocki pod tobą. Pojeby, w sumie profit chyba. Nagle dzwoni do ciebie Beliar.
No elo mordo, słuchaj, sprawa jest, zostałbyś tam dłużej w tym piździdołku, bo muszę sobie tam przypilnować magiczną rudę, żeby opłacić polski elektorat. Dzięki.
Co kuwa? Nie dał ci się nawet odezwać i się rozłączył, myślisz no chuj. Co ci to zaszkodzi? Bierze cię kima. Budzisz się. Ogólnie przez twoją dolegliwość dostałeś ksywę Krushak, co w języku tych troglodytów oznacza niby śniący. No ja pierdolę, zajebista ksywa. Wkurwiłeś się i zeżarłeś część orków, a jeszcze część zamieniłeś w zdechlaki. Orki z Majorki trochę się obsrały i postanowili cię zapieczętować i zamknąć całą świątynię. Przypał. Znowu bierze cię kima. Budzisz się. Ostro ciśnie cię sraka przez zeżartych orków. No dłużej nie wytrzymasz. Nagle puszczasz tak potężnego bączura, że aż całą świątynią zatrzęsło. Masz wrażenie, jakby miało to jakiś wpływ na zewnątrz. Nie wiesz czemu, ale czujesz, że dolina została otoczona jakimś zaklęciem i masz dziwne przeczucie, że twoja niestrawność maczała w tym swoje smrodliwe paluchy. Przypał razy dwa. Bierzesz szybką kilkutygodniową drzemkę regenerującą. Słyszysz jakieś dziwne głosy w głowie. Telefony w mojej głowie M P cztery. Budzisz się. Jakimś trafem słyszysz myśli jakichś łysych skinheadów, którzy jarają blanty z bagiennego ziela. Postanawiasz próbować odpowiedzieć do nich telepatycznie, rucham psa jak sra. Słyszysz?
O kurwa! Wszechmocny się do nas odezwał.
X D. Ci ludzie są bardziej spaleni niż ten klan, co zniszczyłeś na początku tej krótkiej opowieści. Ogólnie zrobili z ciebie jakąś pieprzoną religię. Wciskasz im różne kity, a zwłaszcza żeby jarali więcej zielska, bo wtedy łatwiej nimi manipulować. Postanawiasz się zemścić na tych patusach, którzy cię tu zapieczętowali.
Starasz się nasłać na nich swoją nową armię sebiksów. Łyknęli to równie mocno co potrawkę z chrząszcza X D. Dla beki postanawiasz nawet zabić ich głównego guru Yberiona. Ucinasz sobie kolejną kilkudniową drzemkę. Ktoś cię nagle budzi.
Śniący, zbudź się!
Co jest kuwa? Widzisz, jak armia skinheadów wpadła pod twoją świątynię i składają ci modły. Nagle też wbija jakiś typo z kucykiem, dziwnym mieczem i jakąś świecącą zbroją. Zabija twoich wyznawców. O ty skurwi bąku jeden. Rzucasz na niego masę kul ognia, ale jebaniec albo ich unika, albo żre mięso i pije eliksiry. Jebaniec przekłuwa wszystkie serca orkowych szamanów, od których wszystko się zaczęło. Na koniec wbija pod ciebie i strzela ci laserkiem z miecza w pysk. Wypierdala cię ponad czwartą gęstość. Nieśmiertelny brak profitu.